Witam Cię serdecznie w 63. dniu matematycznego wyzwania. A dzisiaj przygotowałem dwa zadania otwarte, ciekawe zadania. Zapraszam do pracy. Firma remontowa otrzymała zlecenie na położenie nowych podłóg w dwóch mieszkaniach o łącznej powierzchni 159 m2. W pierwszym mieszkaniu wyłożono już 24 m2 nowej podłogi, co stanowi 3/8 powierzchni podłogi w tym mieszkaniu. W drugim natomiast została jeszcze do położenia tylko podłoga w pokoju o wymiarach 3,8 na 5 metrów. Czy firma położyła już podłogę na 2/3 powierzchni w obu mieszkaniach? Odpowiedź uzasadnij, zapisz obliczenia. No dobrze, zadanie typu uzasadnij, uzasadnij w oparciu o obliczenia. Jak to zrobimy? Musimy sobie policzyć, jaka jest powierzchnia każdego z tych mieszkań. Czyli wiemy, że mamy dwa mieszkania. Zapiszę sobie tutaj M1, mieszkanie pierwsze i M2, mieszkanie drugie. Wiemy, że w pierwszym mieszkaniu ułożono już 24 metry podłogi, co stanowi 3/8 powierzchni. A więc 24 metry kwadratowe to jest 3/8 całej powierzchni. To zobacz, jeśli podzielę sobie to przez 3, no to to też podzielę sobie przez 3, czyli 24 podzielone na 3 da mi 8 metrów kwadratowych i to jest 1/8 całego mieszkania. Więc jeśli to pomnożę przez 8, to otrzymam całe mieszkanie. Czyli powierzchnia całego mieszkania to będzie 8 razy 8, czyli 64 metry kwadratowe to jest powierzchnia pierwszego mieszkania. Więc mieszkanie numer 2 to jest pozostała powierzchnia, czyli 159 metrów kwadratowych minus 64 metry kwadratowe, czyli to będzie 95 metrów kwadratowych. Ok. No i teraz tak, w pierwszym położono już 24 metry kwadratowe podłogi, a więc w pierwszym mamy tyle, 24, tyle już mamy ułożone, a w drugim mamy ułożone, no właśnie, pozostał do ułożenia pokój o wymiarach 3,8 na 5 metrów, czyli policzmy, co pozostało. Pozostało 3,8 razy 5, czyli to jest 19 metrów kwadratowych. Tyle pozostało do ułożenia. A więc jeśli od 95 odejmę 19, to otrzymam 76 metrów kwadratowych. Tyle ułożono.
I teraz, ile ułożono w obu mieszkaniach? W obu mieszkaniach ułożono już 24 plus 76, czyli 100 metrów kwadratowych w obu mieszkaniach. I oni nas pytają, czy firma położyła już podłogę na 2/3 powierzchni obu mieszkań. No to ułożono 2/3, gdyby ułożono 2/3, no to ile by powinni ułożyć? 2/3 ze 159 policzmy. 2/3 ze 159 metrów kwadratowych, a więc to jest 2/3 razy 159 i to się skróci. 159 skraca się na 3, bo suma cyfr jest podzielna na 3. 150 na 3 to 50, 9 na 3 to 3, czyli w wyniku dzielenia na 3 otrzymam 53. 2 razy 53 to 106 metrów kwadratowych. To są 2/3. A więc u nas wychodzi, że ułożyli 100 metrów kwadratowych. 100 metrów kwadratowych to jest mniej niż 106 metrów kwadratowych. A więc zapiszmy 100 metrów kwadratowych to mniej niż 106 metrów kwadratowych, a więc odpowiedź do tego zadania. Czy firma położyła już podłogę na 2/3? Nie. No i wiadomo, <laughs> oczywiście nie pisz tak odpowiedzi, ja nie będę teraz tracił czasu na pisanie odpowiedzi pełnym zdaniem, ale piszesz na egzaminie nie, nie ułożono powierzchni na 2/3 mieszkania, ponieważ ułożono 100 metrów kwadratowych, a 2/3 powierzchni mieszkania to 106 metrów kwadratowych, czyli w odpowiedzi piszesz obserwacje poparte obliczeniami matematycznymi. Gdybyś w tym zadaniu napisał od razu odpowiedź nie, nie ułożono, to nie dostałbyś punktów, mimo że ta odpowiedź byłaby poprawna, bo w tym zadaniu chodzi o to, żeby to poprzeć obliczeniami. To mamy, idziemy do 106 zadania. Pudełko w kształcie prostopadłościanu o wymiarach przedstawionych na rysunku zawiera 32 czekoladki. Każda czekoladka ma kształt prostopadłościanu o wymiarach 2 na 2 na 1,5, czyli to jest coś takiego, tak mniej więcej wygląda ta czekoladka. O, takie cukierki krakowskie z galaretką, może takie. Mam takie w domu i zjem je zaraz po tym nagraniu. A więc tak, obliczmy sobie objętość czekoladki. V3, jak objętość czekoladki, to jest 2 razy 2 razy 1,5, czyli to będzie 4 razy 1,5, 6 centymetrów sześciennych. To jest objętość jednej czekoladki. I oni nas pytają, jaki procent objętości pudełka stanowi objętość wszystkich czekoladek. No to wszystkie czekoladki to jest 32 czekoladki, każda ma 6 cm sześciennych, 32 razy 6 to jest 192 cm sześcienne. To jest objętość wszystkich czekoladek. Teraz obliczmy objętość pudełka, a więc V pudełka To jest A razy B razy C. Krawędź razy krawędź razy krawędź. Długość razy szerokość razy wysokość. 16 razy 24 razy 2,5. No i teraz 16 razy 2,5 sobie pomnożę, bo mi tak sprawniej będzie to w głowie zrobić. To jest 40. 40 razy 24 to wychodzi z tego 960 centymetrów sześciennych. I to jest objętość całego pudełka. I pytają nas, ile procent objętości pudełka stanowi objętość wszystkich czekoladek. No to dzielimy sobie i zamieniamy na procenty. Czyli 192 dzielę na 960 i zamieniam wynik na procenty, czyli razy 100%. To jest równe. 960 i 192. Obie te liczby podzielą się na pewno na 32. Skąd to wiem? No bo tu jest, ta liczba jest, 16 jest 16 i 24 jest podzielna na 2. 2 razy 16, 32. 960 skracam na 32, to będzie 30. I 192 skracam na 32, to będzie 6. Czyli mam 6 trzydziestych, to jeszcze się skróci, to będzie 1 piąta. 1 piąta razy 100% to jest 20%. A więc odpowiedź, ile procent objętości pudełka stanowi objętość wszystkich czekoladek? Objętość czekoladek stanowi 20% objętości pudełka. Bęk. Fajne zadanie. Objętość prostopadłościanu to taki pewniak egzaminacyjny. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro w kolejnym dniu. Sub, like i uśmiech na twarzy. Trzymaj się, cześć.